Witam was w trzecim odcinku zagrajmy w bloodrayne. Oglądając moje poprzednie nagrania, stwierdziłem, że dźwięk jest stanowczo za głośno. Ale niestety nie mogę nic z tym zrobić, bo przecież przyciszyłem najbardziej jak się da. Nie mam pojęcia, w jaki inny sposób to przyciszyć. Może wy macie jakiś pomysł, jakoś inaczej da się przyciszyć dźwięki z gry. Wiem, że da się przyciszyć dźwięki filmów nagrywanych frapsem, ale to nie będzie miało sensu, bo tym samym przyciszę mój głos.
Yeah, die, you ugly son of a bitch! Oh.
Co? Co ty do mnie mówisz?
Easy with that thing. And who'd you call ugly?
Excusez-moi. I didn't mean to.
Bo jakiś szeryf, kurwa.
Save it. Just go to the Famille Tremaine Mausoleum.
A tam widzę ładne bronie, chyba się do nich dobiorę
You'll be safe there.
<laughs> Well, I don't think so, you see.
zaraz.
I got it pretty good right here, yeah. All the guns I need.
And it's only a matter of time before these things find a way in. I did. And what if your ammo runs?
Czy ona ma zeza?
Well, maybe you got a point, but...
Take your gun and go.
Ona ma zeza.
The gravedigger's already there.
Tak samo jak nasz Marine z AVP.
It's the safest place for now.
To jest niesamowite, czemu oni mają zeza?
Gravedigger. Jean's alive, my brother?
Dobra, spokojnie. Może to nie wiem, jakieś moje wyimaginowałem sobie, że wszyscy mają zeza w grach. Nie wiem, bardzo możliwe. Okej, mamy bronię. Ja pierdolę. Zajebał piorun. <laughs> Ale śmieszny dźwięk wydaje ten karabin. Dobra, tutaj.
Lovely.
Giniesz, pajączku. Kurwa. Jeps. Naprawdę brakuje mi tego, że gdy się odetnie kończynę, to on zaczyna uciekać i wrzeszczeć. Tak jak to robią ludzie. Potem będziemy na zoli, <laughs> znaczy z nazistami walczyć, więc oni są tchórzami i będą spierdalać. Też w sumie też bym spierdalał, gdyby mi ktoś odciął kończynę. No, nieważne. Idziemy sobie dalej. Tak, odkryłem też taką następną niedogodność w tej grze, że jak nie mogę zapisać gry, kiedy w jakim momencie chcę. Zapisuję grę tylko na początku jakiegoś poziomu, czyli jeśli sobie skończę nagrywać tu, bym skończył sobie nagrywać w połowie tego poziomu, to bym musiał zacząć go od nowa potem. To też jest trochę niefajne. Ale co tam. Spierdalaj. <laughs> Jak mu nogi poodrzucało.
You might want to crawl back in your little hole.
Spieprzaj, pająku. Napijemy się trochę, bo jesteśmy spragnieni. Idziej.
Pięknie. Hej. Szkoda, że nie mogę tym łańcuchem łapać jakby kiedy przeciwnik jest ode mnie wyżej lub niżej. Tylko na płaszczyźnie mogę. Ale fajny mu odcinek tej gry. Na płaszczyźnie tylko mogę go dorwać. Łańcuchem. Dlaczego to gówno jest tak głośno? Ja tego po prostu nie pojmuję. To ja się już boję. Ja się boję efektu, gdybym dał na maksa tą głośność. Jak to jest najciszej, jak się da. O, rączki nie masz. I co zrobisz? <clears throat> Czekam. Spierdalaj. O nie, kończy mi się amunicja do mojego CKM-a. Tak, to musimy się przez komin dostać. Kurwa, święty Mikołaj idzie. Zombiaki. O cholera. Jest. Ho, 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 kurwa. No i co mi powiesz? O, nie masz dłoni. I co, zatkało cię? Cwelu? Chuj. Okej, co tu leży? Jakaś broń? O, kruchy zombiak. Haha, główki nie masz. Pants. Ja pierdolę. Kurwa.
Quiet, baby. What will the neighbors think?
Co ona powiedziała? Coś o sąsiadach. Co sobie sąsiedzi pomyślą? Nie wiem, co sobie sąsiedzi pomyślą. Oj, nóżki mu odciąłem całe. Mhm. Dobra, idziemy dalej. Kurwa, co ty masz za broń? Dawaj mi ją. Dzięki. Jeszcze żyjesz? Proszę. Drzwi są zamknięte, jak się tam dostać? Nie mam pojęcia. Nie widzę tutaj żadnych pękanych ścian, które mógłbym rozwalić. Więc z buta się tam nie wbiję. To jest cudowne, że ta krew nie znika. Naprawdę, to jest świetne. Bo jest dużo krwawych gier, bardzo fajnie zrobionych, gdzie krew jest bardzo pięknie zrobiona. Ale najgorsze to, że po chwili ta krew znika, po prostu zostają same ciała na przykład. Albo ciała też znikają. To wszystko zostaje. Kurwa, leży. Leżą zombiaki i ta krew bardzo długo jest. Więc możemy zawsze się wrócić, podziwiać widoki. <laughs> Nie bez jaj, że z kibla wyszedł. Tam się zaszyłeś. Jesteś pojebany. Kurde, jak krwawi. To straszne. Ukrócę jego cierpienia.
The battery's dead.
O nie.
I need another.
Muszę iść po taki jakby generator. Znaczy nie generator, tylko baterię. Która wiem, gdzie jest ukryta. Nie jest za dobrze ukryta. Hej, rzućmy im tam dynamit. Co wy na to? Oj, chyba nie <laughs> trafiłem. Dobra, nie wyszło mi. Rozszczytniemy sobie go. Bounce. Okej. Mamy baterię.
Ah, a battery.
Mamy bateryjkę do windy. Więc co tak sobie myślę, że nie będę nagrywać od 9 minutach, będę nagrywać tak długo, aż nie ukończę jakiegoś poziomu. Bo po prostu nie chce mi się tak przechodzić na nowo, jak żeby nagrywać następny odcinek. Bo to nie ma najmniejszego sensu, czyli te odcinki mogą być naprawdę długie. Oczywiście w ekstremalnych sytuacjach, kiedy będę trwać po 15 minut,
Damn. It had to be a flooded basement, didn't it?
to oczywiście podzielę to na dwa odcinki. Kurwa, no nie, nie idź do góry. Ja pierdolę, nie dość, że taka powolna to jeszcze kurde. I sama jedzie do góry. Ale głośno tu. Pewnie nie słyszycie nawet, co gadam. Teraz to dopiero głośno. Mówię, piszcie mi w komentarzach.
You might want to crawl back in your little hole.
Piszcie mi w komentarzach, jak to przyciszyć. To gówno, bo już dostaję kurwicy. Może istnieje na to sposób. Hej. Witaj. Proszę. Okej, co to jeszcze mieliśmy zrobić, co? Do chuja. Tak, dostać się do tych drzwi zamkniętych, nie wiem jak. Aha, tutaj. Kurwa, ja jestem głupi.
It's okay, mon petit.
Mon petit.
Who are you?
That doesn't matter. Go to the Famille Tremaine Mausoleum as quickly as possible.
O nie! O ty gnoju, nie, tego się nie podaruję. Zabiłeś jej tatę.
Go!
Ty kurwo. Nie, tak cię nie zabiję, muszę cię rozetnąć. O, rozciąć. Nie masz nóżki, cwelu. Hej, mam jego shotguna. Hej, przeżyjesz? No. Okej, możemy chyba kończyć. Ten poziom. Teraz musimy tylko wyjść, wydostać się stąd.
Tylko gdzie? Tylko którędy? Tędy, okej. Hop. Spierdalaj. Ale ten shotgun niecelny był.
You might want to crawl back in your little hole.
Witaj. Za mało używam tej furii. Tak myślę. Używam ją tylko na te zarodnie, a ona jest bardzo fajna. Chyba sobie użyję nawet teraz jej. Kurwa! Nie macie. Gówno z ciebie zostało. I idziemy, kończymy poziomik. Poziomik skończony i odcineczek też na tym skończę. Quick save jest, dzięki za oglądanie. Zapraszam do oglądania czwartego odcinka.